A jeszcze tak przed obejrzeniem tego odcinka chciałem każdego przeprosić, że tak długo nie wrzucałem odcinków. Teraz odcinki będą pojawiać się regularnie, także wyczekujcie i w ramach rekompensaty mam dla was konkurs na 50 zł PaySafeCarda. Pewnie spytacie, co trzeba zrobić. Wystarczy zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i w komentarzu napisać swój mail. A teraz losuję osobę, która wygrywa 30 zł PaySafeCarda i jest to Wilczek to Kocur. Także gratuluję, mordeczko, i w ciągu 24 godzin zostanie do Ciebie wysłany PaySafeCard o wartości 30 zł. Pozdro. Siema, siema, z tej strony PabloPL i w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie na stronie casedrop.eu i w dzisiejszym odcinku mamy fajny event Summer Camp i jest dużo nowych, ciekawych skrzynek i nawet w sumie są tanie i fajnie oddają, bo sprawdzałem przed odcinkiem. Więc w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie te skrzyneczki. Pamiętajcie również, że możecie doładować swoje konto z moim kodem Pabloski, z którego macie 15% więcej przy doładowaniu. Macie również fajne metody płatności, takie jak PayPal, PaySafeCard, tutaj Blik, przelewy różne. Także myślę, że spoko. No i co? Zacznijmy od skrzynki za 150 zł. Dobra, lecimy, otwórzmy sobie taką jedną skrzynkę za 150 zł i zobaczymy, czy da nam ona zysk. Tak przed odcinkiem i jest to Asimov. Myślę, że to będzie zysk. Jest to 90 zł, więc niestety nie. Okej, będę otwierał cały czas skrzyneczki, cały czas te skrzynki i po prostu zostawiał te skiny później na upgradera, także zobaczymy, czy nam się uda zrobić dzisiaj jakąś fajną koskę. Więc dobra, lecimy. Cały czas będę otwierał po jednej skrzyneczce. I teraz wlatuje nam MK, to jest Cyrex, więc to niestety nie da nam zysku. 51 zł. No nie jest ciekawie, nie jest ciekawie. Może zaraz skrzynka fajnie odda, bo na razie to tracimy tylko kasę i jest to USP. I to też mi się wydaje, że nie będzie zysk, chociaż 149 zł. Ok, jesteśmy tutaj na równo, na równo tu jesteśmy. Ani plus, ani minus. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj Glocka, ok. To już na pewno będzie strata. 39 zł, masakra. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że coś fajnego nam teraz wyleci i to jest kałach. I czy ten kałach nam odda? 240 zł. Okej, właśnie o to chodziło, żeby ta skrzynka się rozgrzała fajnie. I dobra, lecimy dalej. Otwieramy dalej, teraz dwie. Teraz dwie skrzynki i Asimov i jakaś MK. To chyba nie będzie zysku. 59 zł. No niestety, dobra, lecimy dalej. Otwieramy kolejne skrzyneczki. I tutaj mamy AWP i myślę, że to będzie zysk. No niestety, słaby stan, więc też nie. Okej, już nam zostało tylko 163 zł, także możemy otworzyć ostatnią skrzynkę. I dobra, ta ostatnia skrzynka da nam profit, czy nie da? No, czy to będzie profit? No i to niestety jest leciutki minus. Okej, ulepszamy skiny.
I zobaczymy, czy uda nam się zrobić fajną kosę. Ok, spróbujemy tą kosę w StatTraku. Ulepsz i lecimy. Czy to nam wejdzie? I chyba widzę, że to nam niestety no nie siedzi. Niestety przegraliśmy. Ok, lecimy dalej. Lecimy teraz na może na tą kosę. Lecimy. Czy to wejdzie? Czy to wejdzie? Stój, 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 stój. No niestety też nie. Cały czas ta lewa strona. No i mam nadzieję, że teraz. Mam nadzieję, że teraz chociaż tam AWP Boom. Czy ta AWP Boom nam siądzie? I chyba nam siedzi. Chyba nam siedzi, tak. Mamy AWP Boom. Okej, spróbujmy sobie jeszcze raz ją ulepszyć na może tego Gut Knife'a. Jeśli siądzie nam ten Gut Knife, to jesteśmy w sumie... No, nie jesteśmy na plusie. Jesteśmy po prostu... Wychodzimy z kosą, no i niestety nie udało nam się. Okej, dobra. Pamiętajcie, że możecie odebrać sobie darmową skrzyneczkę, wystarczy wpisać sobie tutaj kod Pablowski i wejść z linku niżej, który macie w opisie. To było tyle i siema.